Turu, tu, turu, tu, turu. Moje luźne gotki. Dzień dobry.
Pozdrawiamy również. Dzięki, że wpadłeś.
Tak, tak, jesteśmy na żywo na czacie mm, TikTokowym. Dziękujemy, pozdrawiamy pana Sławomira z zagranicy, bo mamy dwóch oglądających panów Sławomirów. Teraz konkretnie ten pan z zagranicy, ale pana tutaj z pobliskiego Wyszkowa również pozdrawiamy. Yy, takie nasze dzisiaj luźne gotki. Porozmawiamy sobie, poprzypominamy sobie o liniach tramwajowych lat dziewięćdziesiątych, początku dwudziestego pierwszego wieku z Krakowa. To są luźne gadki, tutaj możemy się w czymś pomylić, trzeba by nas wtedy zweryfikować, powiedzieć sprawdzam. Mogą gdzieś tutaj wkraść się, pojawić się błędy. Zaczynamy. Jedynka. Tramwaj numer jeden.
Salwator?
Salwator, pamiętam.
Zawsze mi się z Salwatorem kojarzył i...
I gdzie? Jedynka, i to myślę, że dobrze pamiętamy, jeździła z Salwatora na, do Wzgórz Krzesławickich, na Wzgórza Krzesławickie. Tam przez Kościuszki, później tam w Zwierzyniecką, koło Filharmonii, przez Plac Wszystkich Świętych, tam przejechawszy przez Planty w lewo, potem skręcała w prawo w Starowiślną, potem w lewo w Dietla i cały czas, cały czas tam prosto przez, przez Aleję Pokoju, jeszcze wcześniej przez Grzegórzecką, aż tam hen, hen, hen. Ja tam nigdy nie byłem na, na jej końcowej, na tej zajezdni.
Ja też nie.
Ja też nie. Ale tą linią pamiętam, to są lata koniec dziewięćdziesiątych, początek dwudziestych pierwszych. Jeździł taki... Jak to powiedzieć, żeby nie powiedzieć żebrak?
Taki pan.
Taki pan. <laughs> Tylko też go kojarzysz, ale też innymi.
Ale on nie tylko, on innymi tramwajami też jeździł, no.
Ja, ja go, ja go w jedynce widywałem. Zawsze wchodził i tak głośno, tylko może to nie ten, bo ten krzyczał: dzień dobry, jestem chory na AIDS, powtarzam, jestem chory na AIDS, od dwóch dni nic nie jadłem, od dwóch dni i, i chodził i, i, i zbierał pieniądze.
Nie, to ja kojarzę takiego pana, który wchodził i krzyczał: zbieram na chlib i mliko!
No, a ja te, to musieli być chyba jakieś i inni.
Może.
Zbieram na chleb i mliko, na chleb i mliko. Dwójka. Tej linii to ja prawie w ogóle nie pamiętam. W ogóle nie pamiętam.
A ja w ogóle nie, nie wiem, a jest taka?
Czy była dwójka?
Może nie.
Szanowni widzowie, czy w Krakowie jeździł tramwaj numer dwa? Nie, nie kojarzę. Nie kojarzę. Jeżeli jeździł, to gdzieś musiał Nie wiem. A współcześnie jak jedynka jeździ?
Też chyba na Salwator dalej.
Jeżeli już jest wyremontowany, bo jak teraz byliśmy ten rok w Krakowie, to pętla, pętla była zamknięta, Kościuszki była remontowana. Kościuszki i, i Zwierzyniecka była remontowana.
Ja nawet nie wiem.
Ja też nie wiem.
Ja jeździłam na <laughs> obrzeże i to w inną stronę.
Hmm. Trójka.
Trójka z Bieżanowa jeździła.
Z Bieżanowa na
Jeździ dalej. Właśnie nie pamiętam. Na Krowodrze. Na Krowodrze, tak.
Krowodrza Górka. Ale gdzie, gdzie tam się znajdowała jej zajezdnia, w którym miejscu, to ja nie wiem.
Na Krowodrzej Górce.
Nie tam, gdzie ten nowy pa- park and drive tam u, u góry.
Nie, i dalej się tam nie znajduje. Na Krowodrzej Górce. One skręcają na starą pętlę niektóre, a niektóre jadą prosto.
Tak?
Bo mówisz o tej Krowodrzy już, tak? Czy chodzi ci o Bieżanów?
O, o Krowodrzy, Bieżanów to, to, to wiem. Bieżanów to tam przy Teligi, nie? To jest Teligi jeszcze, czy już nie Teligi?
No jeszcze dalej.
Pętla.
Ćwiklińskiej chyba.
Ćwiklińskiej już.
No.
A ja mówię tam o, o Krowodrzy, bo teraz zrobili tam dalej, pociągnęli.
Nie, trójka dalej, tak, ale ona, ona przynajmniej jak byliśmy w Krakowie teraz, to nie jeździła tam jeszcze.
Bo stara zajezdnia to jest tam za fortem, nie?
Nie.
Koło szpitala.
Koło szpitala.
No, no. Dobra, czwórka.
Czwórka mi się z Hutą kojarzy.
A mnie jakiś Niemiec ściga. Alzheimer mu. Bo nie pamiętam. Nie pamiętam czwórki.
Ja nie, nie pamiętam przystanków, w sensie i nazw e, początku i końca pętli, ale kojarzyło mi się, że ona chyba gdzieś tam w stronę Huty jeździła, czwórka.
Tak?
A może mi się źle kojarzyć, mogę źle pamiętać.
Nie pamiętam, nie pamiętam. Lecimy dalej?
Mhm.
Piątka.
Nie kojarzę tego tramwaju.
Kojarzę, kojarzę. Prze, przejeżdżała i to jeszcze tym starym perelowskim takim, tym taborem. Jak to nazwać? Takie drewniane było, czy jak?
A to nie piętnastkę ci chodzi?
Taki ten stary. Koło dworca. Teraz ten przystanek nazywa się Teatr imienia Juliusza Słowackiego. Wcześniej to był dworzec główny.
No.
I tamtędy przyjeżdżała piątka. I nie wiem, czy nie jechała z Pleszowa.
To piętnastka jeździła z Pleszowa. I właśnie takim starym tym składem.
Piętnastka?
Tak, bo ja jeździłam do, do drukarni i do pracy tam właśnie piętnastką.
Nie pamiętam piątki. Szóstka.
Nie kojarzę tego tramwaju.
A, a ja kojarzę, bo przejeżdżał pod naszym domem, znaczy przy, po, przy, przy Krakowskiej przejeżdżał. Krakowską. I on jeździł z, z Bronowic. Jak jeździliśmy do dziadków, do pradziadków, do Balic, to jechaliśmy szóstką na, na, na pętlę tam do Bronowic. I albo do Łagiewnik, albo do Borku Fałęckiego.
Ósemka do Borku Fałęckiego to mi się kojarzy.
Uf. Zaraz ci ja dobrze mówię, czy na Kurdwanów szóstka nie jeździła?
Ja nie wiem, <laughs> ty nie patrz na mnie tak, jakbym miała wiedzieć, bo ja ci powiedziałam, że ja nie kojarzę tego tramwaju w ogóle.
Jeszcze raz powtórzę, to już minęło tyle lat, a to są nasze luźne gotki. Mo- może nam się coś pomylić. Zaraz, zaraz, zaraz. Czy szóstka nie jeździła z Kurdwanowa do Bronowic? Chyba z Kurdwanowa. I tam jak już zjechała, wiesz, tutaj na dół do... No tu przy, przystanek Bieżanowska, wiesz gdzie.
No.
Ja, jak Wielicka, o, na Wielicką jak zjechała, to cały czas później tam w stronę Podgórza, przez, przez Limanowskiego i w prawo przy Koronie, na Krakowską. Tak mi się wydaje. Później Krakowska Stradom w prawo, przy Plantach. Jak ona by dalej jechała? Albo przez Plac Wszystkich Świętych, jeżeli rzeczywiście jechała do Bronowic, albo tam, jak ta ulica? Basztową, albo przez Basztową. Siódemka.
Nie ma takiej.
Też nie kojarzę.
Ja jestem, bo jestem teraz na stronie M P K, na liniach, jakie są numery i tu nie ma siódemki.
Ale współczesne linie, nie archiwalne.
Współczesne, współczesne, no to mówię, że chyba
Było w jakiejś y, krakowskiej gazecie, to mógł być rok koło dwa tysiące, dwa tysiące pierwszy, koło roku dwa tysiące pierwszego. No dobrze mówię. Dobrze deklinuję chyba. <laughs> Takie do wycięcia, bo to były czasy jeszcze przed, przedkomórkowe, przedinternetowe. O smartfonach to chyba nikt jeszcze nie wiem. Może komuś się przyśnił jakaś wizja z przyszłości, że, że coś takiego będzie jak smartfon. I takie małe gazetki z rozkładami jazdy. Wszystkich linii krakowskich, tramwajowych, nie pamiętam czy również autobusowych. My na pewno mieliśmy linie tram, tramwajowe. A teraz ósemka.
ósemka do Borku Fałęckiego chyba jeździła kiedyś.
Albo do Łagiewnik, ale chyba do Borku. I gdzie?
Yy,
Wydaje mi się, że do Bronowic.
możliwe. Chyba tak.
I jecha, jechała z, z Borku przez, przez yy, Zakopiańską, tam, tam aż do Ronda Matecznego jest Zakopiańska.
Mhm.
No prosto w Kalwaryjską, w lewo w Krakowską i wydaje mi się, że ósemką też jeździliśmy na pętlę do Bronowic, do, do Pradziadków. Tam później była przesiadka w, w dwieście osiem albo w dwieście pięćdziesiąt osiem, chyba w dwieście osiem, bo wydaje mi się, to już tyle lat, że dwieście pięćdziesiąt osiem to z, z Kleparza jeździło, z Nowego Kleparza.
No, no to tyle, jeżeli chodzi o ósemkę. Dziewiątka.
Bieżanów do... Kiedyś jeździła do Mistrzejowic.
Mistrzejowic, tak.
Jak teraz...
Z Bieżanowa do Mistrzejowic.
No, no.
A teraz chyba skręca w tam...
Do Hipokratesa. Raz, że skręca przez estakadę, a dwa jedzie na...
M- mówisz o tym, co pobudowali w Płaszowie.
No.
To estakada.
Tak.
No.
A dwa to jedzie do przystanku Rondo Hipokratesa.
Jak się nazywa? Plesz, Plesz Płaszów, Mały Płaszów, ta pętla, tak? Skąd my jeździliśmy do Grabi?
Tak, Mały Płaszów.
Mały Płaszów i tam dziewiątka jedzie.
No tamtędy.
Na tę pętlę. Czy nie?
Nie, dalej, ona nie, ona nie, nie.
Nie skręca, skręca w lewo, w stronę...
Ona nie jedzie do, do pętli, ona jedzie dalej.
Nie no, bo dalej nie ma torów. Musi skręcać w lewo, jak zjedzie ze skatka, ze, ze,
Ona jedzie na rondo Hipokratesa.
czy z Nowej Hucie.
No i właśnie tam jedzie.
A my jesteśmy...
A ona, ale ona jedzie przez estakadę Kuklińskiego i ona potem nie odbija tam, tylko w drugą stronę.
A skąd wyjeżdża?
Z Bieżanowa.
I jeszcze raz, jak jedzie teraz? A...
No przez tą estakadę nad Płaszowem, co jest.
I w lewo skręca.
I skręca.
W stronę Zabłocia, w stronę Ronda Grzegórzeckiego.
No.
Aha. No. Chyba.
<laughs> Chyba tak.
<laughs> Chyba tak. Chyba na pewno. Oj, ktoś pisze na czacie trzy procent baterii. Żegnamy się z czatem, z czatem y, TikTokowym, bo za chwilę bateria padnie. Dziękujemy za obecność. A my kontynuujemy nagrywanie na, na YouTube'a. Hmm, czyli co?
Dziesiątka.
Dziewiątka odhaczona, dziesiątka Łagiewniki. Nie mów, wiesz gdzie?
Nie wiem, czy dobrze kojarzę.
Poczekaj, ale z Łagiewnik, nie?
Nie wiem.
Albo z Borku Fałęckiego, bo to było tak, kurczę... Czy, czy część jeździła tam dalej jeszcze do Borku, a część już w, Łag- w Łagiewnikach miała pętlę.
Mi się dziesiątka kojarzy z Pleszowem.
Z Pleszowem?
Tak.
Do Pleszowa?
Bo jak wydaje mi się, mogę się też mylić, że jak jeździłam właśnie do drukarni, to była i piętnastka, i dziesiątka też przejeżdżała tam. I dwudziestka jedynka chyba?
Może. Ja nie pamiętam, ale ja do, do, gdzieś, gdzieś do Huty jechała.
No.
Gdzieś do Huty. Jedenastka.
Mm, nie pamiętam.
Nie kojarzę tej linii.
Teraz jeździ Mały Pta, teraz kojarzę. Mały Płaszów, ona zajeżdża tam na Mały Płaszów i Czerwone Maki. To teraz, a kiedyś nie wiem.
Ale nie było czerwonych maków, bo czerwone maki to tam, jak dawne Tesco było, to pobudowali linię w tamtą stronę, nie? Tam jest nowa, nowa w ogóle ulica, a jeżeli nie nowa, to całkowicie prze, przebudowana.
Nie wiem.
To była jedenastka?
Tak.
Dwunastka.
Teraz nie ma.
Nie kojarzę dwunastki.
Była kiedyś?
Mm. Trzynastka. <laughs> Jeździ.
Trzynastka. Przyspieszmy tempo, te nasze luźne gotki już dziesięć minut trwają.
Z Bieżanowa jeździ trzynastka. Jeździła i jeździ do Bronowic. I też jeździła tylko inną trasą. Bo jeździła tak jak teraz jeździ trójka.
Tak, tak, tak.
W sensie jeździła przez Starowiślną i skręcała dopiero tam, nie pamiętam, czy Karmelicka, czy Królewska, mi się mylą te ulice zawsze.
Króleszka to tam jest, jak się z placu Inwalidów wyjedzie.
<clears throat> Ale tak jeździła trzynastka. Teraz dalej jeździ na tej trasie chyba tylko inny, znaczy inaczej, dalej jeździ od tego punktu do tego punktu, tylko po innej trasie, nie jeździ po trasie starej trójki chyba.
Czternastka.
Nie kojarzę.
Nie kojarzę. Nie pamiętam.
Piętnastkę kojarzyłam, właśnie ona z Pleszowa jeździła, a dokąd nie pamiętam.
A dokąd? Skąd? Z Pleszowa? Z... Szesnastka, siedemnastka. Nie, nie pamiętam, czy były w ogóle te linie. Osiemnastka, osiemnastka, Cichy Kącik.
Nie wiem, czy piętnastka też do Cichego Kącika nie jeździła.
Łagiewniki.
Piętnastka chyba była Cichy Kącik Pleszów.
Słuchaj, a na cmentarz Rakowicki dwójka nie jeździła? Czy ta piątka właśnie? Jest tam przecież pętla i tam coś jeździło. Z, z Lubicz skręcało, wiesz, przed rondem mogilskim, między, między dworcem a rondem mogilskim skręcało, no idąc od dworca w lewo.
No coś tak, ale ja nie wiem.
Dwójka chyba.
Może.
A dokąd ona by jeździła? Bo, bo minęliśmy dwójkę, jakoby jej nie, by, by nie było, nie?
Mhm.
Ale chyba była. Ale to wszystko to są nasze luźne gotki. Mm, osiemnastka, cichy kącik, dziewiętnastka. O, pamiętam, była, była.
No, ja nie pamiętam.
Mm, Plac Centralny, Łagiewniki albo Borek Fałęcki. Tu mi się zawsze będzie myliło. Ale na Plac Centralny chyba dziewiętnastka jeździła. I przejeżdżała tam właśnie pod tym yy, Tesco przy Kapelance i przez Dietla przejeżdżała. Mieliśmy przystanek pod domem. Po, po drugiej stronie ulicy mieliśmy przystanek. Mm, dwadzieścia.
Nie kojarzę jej.
Nie pamiętam.
dwadzieścia jeden kojarzy mi się właśnie też z Pleszowem, bo jak jeździłam do drukarni, to piętnaście
Było i to chyba rzadko jeździło to dwadzieścia jeden. Wydaje mi się, że czasami do szkoły czy ze szkoły gdzieś podjeżdżałem, bo ono przez Podgórze, przez Limanowskiego przejeżdżałoby. Ale mogę się mylić. I też tam z Borku czy, czy, czy z Łagiewnik. Ale gdzie ono by dalej jechało? Do Kurdwanowa?
na Pleszów.
Na Pleszów?
<laughs> Nie wiem, no. Mi się z Pleszowem, mi się z Pleszowem kojarzy, że tam była pętla, yy, że tam zajeżdża.
To gdzie by skręcało? To, to musiałoby skręcać na Plac Bohaterów Getta.
No i obecnie jeździ Pleszów też.
I skręca w...
I do osiedla Piastów.
A Pleszów osiedle Piastów? To też jest nowe osiedle chyba. Mm.
No nie takie nowe.
No i, ale w tamtych okolicach pobudowali takie yy, wielkie jakieś tam. Co kto lubi. To nie to ładne, co ładne, a to, co się komu podoba, mi się nie podoba. Ale komuś się może podobać. Jeden woli bułki, drugi córkę piekarza. <laughs> Yy, słuchaj, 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 dwadzieścia dwa.
Yy, kojarzę, że była, ale nie wiem, gdzie jeździła.
A dziewiętnastka mówiłem, że jak jeździła?
Nie wiem, jak mówię.
Już, już, już się miesza, już się miesza, bo na plac centralny. Nie wiem, czy to dwadzieścia dwa nie jeździło na plac centralny. Yy, właśnie tą trasą, którą wymieniłem przy dziewiętnastce. Po, po, po Kapelanka, Most Grunwaldzki i, i tam Łagiewniki. I później cały czas prosto przez Grzegórzecką a Aleję Pokoju.
Mm.
To było dwadzieścia ile?
Dwa.
dwadzieścia trzy?
Wydaje mi się, że była i że jeździła z Bieżanowa, ale dokąd, jak, gdzie, nie pamiętam.
Przecież nie pamiętam. dwadzieścia cztery Mistrzejowice czy Bredzę? dwadzieścia cztery było?
dwadzieścia cztery jeździło z Kurdwanowa, nie? I dalej chyba jeździ z Kurdwanowa.
Kurczę, tak jak siedliśmy teraz, przynajmniej ja, i zacząłem się nad tym zastanawiać, to ja mam już wiek starczy. Już mi się wszystko myli i miesza. By, by, był taki tramwaj, był.
Jest, dalej.
Jest dalej. I to chyba już ostatni, nie ma dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć.
I on jeździ do... Jeździ do y, Bronowic.
Tam porobili teraz jakieś chyba pięćdziesiąt, pięćdziesiąt coś tam, siedemdziesiąt coś tam, to są jakieś nowe linie.
Przynajmniej jeździł kiedyś.
Ja opuszczając Kraków w dwa tysiące siódmym roku, żegnałem go jeszcze bez następujących linii tramwajowych. Teraz na rondzie, z ronda Grzegórzeckiego można w stronę Zabłocia, aż tam cała, cała tam hen daleko, tam jest wszystko przebudowane, tam na Mały Płaszów, tego nie było. W Nowej Hucie to za bardzo się nie, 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 nie orientuję, bo to nigdy nie była, jak to się mówi, moja dzielnica. <laughs> W Nowej Hucie nie, nie miałem ani znajomych, ani kolegów, ani spraw, ani interesów żadnych. Co nie oznacza, że Nowa Huta, bo ktoś mi to też kiedyś napisał, mówi, że o tej Nowej Hucie jakby tam jakie parchate ludzie mieszkali, teraz parafrazuję. Nie, no po prostu to, to nie, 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 nie był, nie był moje, mój rejon, no nie wiem jak to powiedzieć, no. Jakich jeszcze linii nie było? Poczekaj, czekaj. A, no to nowe ten Park and Ride, to jest Górka Narodowa chyba nazywa się, tam przy... Bo dojście do niej też jest od Alei dwudziestego dziewiątego listopada. Ta, tam już na, na, na górze. Tego nie było.
A w którym miejscu? A, to jest przedłużenie tam z... Dobra, już wiem, z, z tej starej zajezdni trójki. Ech, tyle czy oczywiście pamiętam. A, no eska, est, estakady?
Estakada.
Estakady tej, tej nad torami kolejowymi tam przy bagrach. Co to są bagry? Jeżeli mi pamięć nie myli, to bagry to z niemieckiego koparki. I to byłoby chyba na tyle. Ech. Moja ulubiona linia, miałaś swoją ulubioną linię tramwajową?
Trzynastkę.
Trzynastkę. No proszę. Dlaczego?
Bo dojeżdżałam nią w większość miejsc, gdzie potrzebowałam się dostać.
Ja też, no.
Łącznie z uczelnią.
Ja też miałem swoje ulubione linie, linie tramwajowe, bo <laughs> dowoziły mnie do pięknych miejsc, dobrze mi się kojarzących, jak na przykład jedynka na Salwator mnie, mnie wiozła. Tutaj zaraz przecież nie, nie, nieopodal Błonia, cały Zwierzyniec, Kopiec Kościuszki, czy ósemka, która wiozła mnie właśnie do Bronowic, do, gdzie później się przesiadało w dwieście osiem do, do Balic. No a dwieście osiem to w ogóle była magiczna, kochana, kolorowa, piękna linia autobusowa, która dowoziła mnie do, do tychże Balic, do pradziadków, do miejsc, które dzisiaj już tylko mogę w snach odwiedzać. No, tak jakoś wyszło.
I tak jak ostatnio byłam w Krakowie i poszłam do galerii Kazimierz, to tak sobie pomyślałam, że tak w sumie nie wiem, wszyscy teraz tam albo Bonarka, albo Krakowska, nie?
A Kazimierz?
Ale ta jest tak śliczna ta galeria, ja zapomniałam, że ona jest taka ładna.
Która?
No gal- Galeria Kazimierz.
Kazimierz?
No.
Ja tam bywałem nieraz w Glowu.
Ja też tam bywałam, ale wiesz, jak otworzyli krakowską, potem Bonarkę, to zazwyczaj te dwa miejsca są takie bardziej oblegane, no nie?
Zawodowo tam bywałem, bo ja nie lubię galerii.
A, a jak poszłam ostatnio, bo to Action chyba, Action było w tej galerii Kazimierz,
A no i koło Galerii Krakowskiej linia tramwajowa.
to, yy, to właśnie tak stwierdziłam, jejku, jak to ładnie, ja zapomniałam, że to tak ładnie było. Zupełnie inny klimat tej galerii jest niż tych nowych takich, nie?
No.
Znaczy nowszych.
To jest, to jest Pawia. Żeby pobudować to, to musieli sporo zabudowy tam wyburzyć chyba. Całą tą stronę, gdzie jest teraz galeria tej Pawiej.
Krakowska.
A jak powiedziałem?
Ja mówiłam o Kazimierzu.
A ja o Krakowskiej.
Coś dogadaliśmy.
A nie pamiętam, co stało wcześniej tam, gdzie teraz galeria Kazimierz stoi. Co tam było?
Nie pamiętam.
Też nie pamiętam.
Nie pamiętam, bo to jest ta, to jest chyba starsza, nie wiem, czy pierwsza ta galeria.
Pierwszy, nie Plaza.
Pierwsza to była Plaza.
Plaza była pierwsza przy, przy Alei Pokoju.
A potem była Kazimierz.
Potem była Kazimierz. Ale nigdy nie, nie, nie przepadałem za tym. Mm.
Ja w Plazie byłam tylko raz. Byliśmy z klasą w kinie tam w tym IMAXie.
A słuchaj, ja, jak jedzie tam koło, koło galerii tramwaj? Nie? Jak już jedzie w te, w te, w te rejony, te Dalsze, no, peryferyjne. Jak on tam dalej jedzie, ten, ten tramwaj? A jedzie pod, pod wiaduktem, pod, pod alejami Trzech Wieszczów, co aleje przechodzą w, w te aleje Listopada. I on tam później, on ma tam zajezdnię gdzieś, jak on? On wyjeżdża i łączy się z tą linią na Górkę Narodową? Tam jeżdżą jakieś tramwaje. Nie pamiętasz, ale wiesz, o czym mówię. On tam też pod ziemią ma przystanki, ten tramwaj.
No pięćdziesiątka chyba.
No właśnie te, te nowe jakieś linie tam. Przy, przy Monte jest jakaś zajezdnia i to nie nowa przecież.
Nie wiem, ja dużo nie pamiętam. Z dawnych czasów.
Skleroza. Ale dobrze, to byłoby na tyle. Trzeba podciągnąć do nasze luźne gotki i kończyć. Kończymy, kończymy, kończymy. Serdecznie zapraszamy, serdecznie prosimy o zasubskrybowanie naszego kanału. Zapraszamy na pozostałe media społecznościowe, na pozostałe nasze kanały YouTube'owe, bo nasz główny kanał Krakowski Uśmiech przeszedł reorganizację i chcielibyśmy się nieco przypodobać algorytmowi, żeby nasz kanał tak bardziej ruszył do przodu. Dlatego zapraszamy na... Niektóre kąciki po prostu zostały przeniesione do... jako nowe kanały teraz funkcjonują. Zapraszamy na kanał historyczny Lolo Poza Szlakiem. Bardzo, bardzo polecamy tego człowieka, bo to jest właściwy człowiek na właściwym miejscu. Polecamy również, nie polecamy, zachęcamy, zapraszamy na fanpage na, Facebook, na Facebooku. Przede wszystkim krakowskim targiem, czyli Szwarc, Mydło i Powidło, Plac Zero Waste, gdzie możecie nabyć, jak sama nazwa wskazuje, syćko, syćko, no szkruca fuks, taką butelkę P R L-owską, tylko u nas, tylko u nas butelka z P R L-u i to nie jedna, a więcej się znajdzie, no niestety pusta.
Wariat.
Słucham?
Wariat.
No tak, wariat, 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 wariat. No i uśmiech art, rękodzieło Katarzyny. Powinienem pierwsze wymieniać, nie ostatnie, ale ostatni, ostatni będą pierwszymi.
No właśnie, nie wiem w ogóle.
Coś pominąłem, o czymś zapomniałem. Dużo tego, dużo tego. Wszystkie linki, odnośniki w opisie tego materiału. Tymczasem żegnamy się już z Państwem. Wyczekujcie nas w przyszłych materiałach, przyszłych nagraniach, bo serce ułana, gdy je położyć na dłoni, na pierwszym miejscu panna, przed panną tylko kłoń. <laughs> Się zająknąłem. Dziękuję, cześć!
Kleposz rynek stawy, każdy w mieście plac, gołębiorze Kraków sławny w skrzydłach wiatr. Kiedy gołąb
O Boże, ile ja jeszcze tak wytrzymam, ile ja tak pociągnę. <laughs>